Hej, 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 z tej strony eraghot, to jest Hex, czyli nowa karcianka, do której dostęp mamy stosunkowo niedługo. Wcześniej była w closed beta, teraz jest otwarta beta. Dam linka, jeżeli nie zapomnę. Mam nadzieję, że nie zapomnę, ale dobra, zacznijmy sobie od początku. Tutaj mamy stronę główną. No tutaj kampania jakaś niedługo będzie, no zobaczymy. Jest to jeszcze beta, także mam nadzieję, że ulepszą tą grę. Bo mi się akurat strasznie podoba. Jest fajny pomysł na tą grę mieli i mam nadzieję, że jakoś się rozwinie i jakoś pójdzie do przodu. Strona główna, no tu mam jakiś tutorial, wprowadzenie, jakieś próby, nie wiem, o co chodzi jeszcze dokładnie, ale przejdźmy do poligonu, czyli tam, gdzie się można pojedynkować z różnymi graczami, bo to chodzi, nie? W karciankach. Także tutaj mamy graczy, możemy rzucić wyzwanie lub grać z losowym, lub grać na komputer. Zobaczmy dalej. Tu mam jakieś turnieje, nie wiem, co to jest. I coś się długo ładuje. Także wyjdźmy z tego. Jeszcze no turnieje to turnieje, jeszcze pewnie nie będę grać. <laughs> Okej, tutaj mamy społeczność, także przyjaciel wiadomości, wiadomo, profil, nie wiadomo, o co chodzi jeszcze, ekwipunek też jeszcze nie wiadomo, o co chodzi. Manager kartę. I tutaj jest cała zabawa się zaczyna. Czyli tutaj mamy naszą talię i tutaj mamy bohaterów. Bohaterów. Najemnicy? Nie wiem, co to jest, nic tu nie mamy, czyli tak. Bohaterzy. Ja gram na razie orkiem, dzisiaj zagram orkiem, może kiedyś indziej czymś innym, ale bohaterów jest dość sporo i myślę, że każdym sobie zagram kiedyś. <laughs> Taką mam nadzieję przynajmniej. Dom aukcyjny i to jest fajne, że możemy się tutaj wymieniać kartami, wystawiać karty, kupować karty, czego mi brakuje bardzo w Hearthstone'ie. No ale przejdźmy do tego domu. Na razie tutaj nic nie widać, ale no wiadomo, gra jest chyba aktywna od 4 czy 5 dni na otwartej becie, także wiadomo jest to, że jeszcze mało osób gra. Ale dobra, zagrajmy sobie dzisiaj na komputer, bo losowego przeciwnika długo dość szuka, z tego co mi się udało wyszukać. Grałem chyba 2 mecze, jak na razie, ale dobra. Grajmy sobie na komputer, od razu wam pokażę, o co chodzi. I na komputer w rzeczy samej w sumie, jak się by mogło wydawać, nie jest tak łatwo. Dobra. Co my tu mamy z karty? Dość spoko te karty, powiem wam. Mamy coś już na drugą turę. Ale tak, możemy sobie wybrać całą nową rękę albo akceptować to, co mamy. Nie możemy wymienić kilku kart.
Też takie dziwne dość rozwiązanie. Ale też ma swoje plusy. Priorytet. <clears throat> Przybierz priorytet, nie wiem, o co chodzi z tymi priorytetami jeszcze. A karty wam będę opisywał. No, jak będę dostawał. Dobra, czyli tak, odłamek. Walę w biurko. Odłamek krwi. Możemy to rzucić, to jest nasz zasób. To się rzuca praktycznie co turę, jeśli się ma na ręce, bo to nic nie kosztuje, daje nam jeden many. I tutaj mamy tak jakby wymagania tej karty, czyli dwa zasobów, obojętnie jakich, ale jest warunek, że jeden czerwony, czyli to jest czerwony, to jest odłamek rubinu. Każdy bohater ma tam inne odłamki, znaczy nie każdy, ale jest tam podzielone jakoś dobro, zło czy coś takiego i tam jedni mają takie odłamki, drudzy tacy, takie. Okej. I tutaj mamy też dwa zasoby, ale już wymagany jeden fioletowy, czyli ten odłamek krwi. No, na razie w tej turze nic więcej nie zrobimy poza rzuceniem tego zasobu i gramy dalej. Według mnie gra ma bardzo duży potencjał, jeżeli chodzi o wybicie się. Co ta karta robi? Otrzymuje punkt życia. Okej. Czyli jeżeli on się tam dostaje HP, on dostaje 1-1. Według mnie ta gra, nie skończyłem, tak przerwałem w połowie. Według mnie ta gra ma bardzo duży potencjał, jeśli chodzi o wybicie się, bo jest dość ciekawa i rozwiązania naprawdę są tu fajne. Wrzućmy może to, żeby mieć już zasób na nią. Na pewno to nie, ale będzie ciężko jej przebić Hearthstone'a, który jest dość dużą grą. No i będzie ciężko. Ja jestem fanem Hearthstone'a, także ja na pewno nie odejdę od Hearthstone'a. Być może będę grał w to i w Hearthstone. Zobaczymy, jak to się rozwinie, bo to jest jeszcze beta, nie można o tym zapominać. Miejmy nadzieję, że to się rozwinie jak najbardziej, bo gra mi się bardzo podoba. Gdy otrzymujesz ładunek, wyczerp przypadkową jednostkę twojego wyboru. O kurde. O kurde. No nieźle. Tak jak... O, jeszcze ma atak priorytetowy. No to prewencyjny, sorry. To jest to, że atakuje pierwsza. Czyli jak ona ma dwa, ja mam jeden zdrowia, ja mam dwa ataku, ona ma dwa zdrowia, to nie zabijemy się nawzajem, tylko ona zabije mnie i ja jej nie będę w stanie nic zrobić. Musi atakować, gdy ta karta atakuje, to wroga jednostka twojego wyboru w tym ruchu nie może blokować. Dobra, to sobie chyba zagramy. No, na pewno ładunek, to jest pewne, bo ładunek, jeżeli się ma, to zawsze się gra. Z tego co wiem, z tego co mi się wydaje. Okej, tej już nie potrzebuję, ona dobiera kartę z Hebanowa w nazwie, po śmierci. Coś w stylu agonii. No i chyba rzucimy to.
Teraz wam powiem jeszcze o ataku, jeżeli dojdzie do takiego. A w sumie teraz ja mam turę ataku, to wam o tym powiem. Atakować jako tako możemy, ale nie możemy atakować stronników, tylko musimy bohatera i on wybiera stronników, którzy blokują nasz właśnie bohatera. I według mnie to jest bardzo ciekawe rozwiązanie, dlatego ta gra się może wybić, bo jest dość trudna. Według mnie, chociaż niekoniecznie, ale jest dość porównywalna trudność, jak w Hearthstone'ie, być może trudniejsza. Nie zaatakuję w tej turze, bo on ma ten atak prewencyjny i może mnie łatwo zabić i ta karta tylko dobierze kartę, nic nie zrobi więcej, więc pominimy dalej do fazy głównej. Przekaż priorytet. No i tutaj mamy kartę, następna karta, ta, no nieźle. Ajajaj, to trudno będzie. Chociaż co? Co się stało? Ona się jakoś zbufowała przez tamtą kartę, nie ogarniam jeszcze, ale dobra. Nie blokuję mu tej karty, od razu umrę, także no nie ma sensu. Nawet mu obrażeń nie zadam. Otrzymujesz 4 punkty życia, otrzymujesz jeden ładunek. No, ta karta też jest według mnie głupia. Ojeju. No potwierdź, potwierdź. Dawaj, zadaj obrażenia. Już nie mam 3 HP. Ojej, jest następny z atakiem prewencyjnym. Ciężko to widzę, tę partię. Ciężko to widzę, bo ten atak prewencyjny jest tak wkurzający, że to jest szok. Dobra, przekaż priorytet, dawaj mi turę. Co ja mam? Rzeź, rzeź. Mógłbym dorzucić, ale wydaje, że są dwie fazy ataku w mojej turze. To jest dość ciekawa karta, jeżeli mamy dużo stronników, on nie ma dużo. No wszystko rzućmy ten odłamek rubinu, żeby mieć na to, taka przyjdzie sposobność na rzucenie tego. Okej, i możemy zaatakować, tylko czy ja chcę atakować? Znaczy tym musimy, bo on ma taką pasywkę, że musi atakować. Zginę od tej, albo nie, ona nie może blokować, bo zaatakowała i właśnie to jest to, że jeżeli się zaatakuje, w następnej turze nie można atakować. Znaczy blokować, atakować można zawsze. To tak, ja zginę od tego i w sumie to tyle, no dobra, ten stronnik już nie żyje, ale chociaż zaraz. Dobra, zapomniałem jego pasywce, która blokuje jedną postać, także może się skrócimy albo zadajemy po prostu 3 obrażenia z tego co wynika. Chyba zadam mu 3 obrażenia, bo komputer nie blokuje, jeżeli ma się skracać. A jednak. A nie spotkałem się z tym dotychczas. No dobra. Dalej do fazy końcowej. Okej.
Do fazy ataku. No dobra, zobaczymy, co przeciwnik zrobi. Możemy mu zabić tego. Tej nie powstrzymamy, dobra. Czyli rzucamy to. Co to robi, już wam mówię. Jednostka twojego wyboru otrzymuje plus 1 plus 0 oraz atak prewencyjny. Plus 1 plus 0. Ej, to możemy mu tą zablokować. Tak też zrobimy. Akceptuj i przekaż priorytet. Ty blokuj ją. Chyba się skrócimy, bo nie znam jakichś zasad, ale to, tak, mam nadzieję, że się skrócimy. Pod obrażenia. Tak, tak jak myślałem. Teraz będziemy mogli, a jednak nie, bo wystawił jakiegoś gryfa. Ten gryf ma lot, czyli coś takiego, że blokować go mogą tylko karty, które też mają lot. On może blokować wszystkie. No, to w sumie tyle z jego pasywki, ale jest dość, dość dobra karta. Od razu sobie zasób przerzucimy i co to jest? Orki oraz inne orki znajdujące się pod twoim dowództwem otrzymują furię 1. Furia 1, nie wiem co to do końca jest, ale chyba jak atakują, to plus 1 do ataku. Pewny nie jestem, tak że nie wierzcie mi w to, co mówię o tej furii. Okej. Dalej do fazy ataku. Możemy zaatakować tym. On chyba nie może blokować, bo dopiero wszedł, ale nie jestem pewny, jak to jest z blokowaniem. Zadaj obrażeń. Tak, nie może blokować jak wszedł, a ten atakował w poprzedniej turze, także nie może też blokować w tej turze. Dalej do fazy końcowej. Przekaż priorytet. I co on zrobi? Ma już 5 zasobów, ja też mam 5. Tyle, że on ma 5 kryształów. No niedobrze, atakuje dwoma. I to ja nic nie zrobię. Ma atak prewencyjny, czyli nie zabiję go od razu. No nic, muszę przyjąć te 4 obrażenia. No i 11 zdrowia już mamy. I następnego chyżołapę wystawił. No to będzie ciężki pojedynek. I nie sądzę, że go wygramy, ale zobaczymy. Może mi wejdą jakieś ciekawe karty. No ej, ale to nie były dobre karty. No nic nie zrobię, no nawet go zaatakować nie mogę.
Znaczy w sumie mogę spróbować zaatakować. Zadam mu 2 obrażenia i dobiorę kartę. No dobra. A w sumie 3 obrażenia, zapomniałem o tym. O tej pasywce Furii. No tak, dawaj. Wybierzmy sobie tego. Akceptuj. No, dawaj, dawaj. Wyrzućmy go. I dalej. Przekaż priorytet, graj. No gra będzie ciężka do ugrania. I no nie wiem, zobaczymy. Dalej do fazy ataku. No i wszystkimi atakuję tak jak myślałem. No zostanie mi mało HP. Jeszcze ten ma 5 HP. Co ja mogę teraz zrobić? Jeszcze sobie zadam obrażenia, bo co? Gdy ta karta wkracza do gry, to zadaje tobie 2 obrażeń. No nie wiem co zrobić. Mogę rzucić odłamek. I w sumie co? Dwie fazy ataku to się nie przyda teraz. Gdy on ma te dwie. Chociaż, zaraz, zaraz. On teraz nie może blokować. Zaatakujmy wszystkim. Może da się tu ugrać. Chociaż dalej do fazy końcowej i tak, mamy następną turę, także wygraliśmy. No ledwo, ledwo, bo miałem tą kartę akurat i dwie fazy ataku, dzięki czemu zaatakowaliśmy go dzięki tej też furii, za te 5 obrażeń. Także wygraliśmy tą grę, wow. No, ograłem, <laughs> ale ciężko było, powiem wam. No i tak jak mówię, wbrew pozorom na komputer nie jest tak łatwo, on ma też dobre karty, także no jest ciężko. Dobra, ja myślę, że w tym odcinku to tyle, bo wszystko tutaj opisałem, co miałem opisać, jedną gierkę pokazałem. Może pogramy arenę, ale to nie wiem, zobaczymy. Zobaczę też, co to jest. Może niekoniecznie na koncie, żeby nagrywać od razu całą arenę, jeżeli to jest jakaś naprawdę arena. Tylko zobaczmy, oblukam to na YouTubie, zobaczę, o co w tym tak naprawdę chodzi. <clears throat> I może też pogramy tą arenę właśnie, albo jakiś też próbę orków, nie wiem też co to jest. No to jest chyba 5 gier orków, orkiem muszę wygrać i nie wiem, kartę dostaję, coś takiego, nie wiem, zobaczymy. Zobaczymy, zobaczymy. No, z mojej strony to na tyle. Ja spływam, heja!